Chwila, zaraz, nie wszyscy naraz, po kolei. Nazwisko.
Majchrzak.
Majszak, Majszak... Majszak przez R Z czy Z z kropką?
Chyba Z z kropką.
To pan nie wie, jak się pana nazwisko pisze?
Wiem, tylko że Z może być z kropką, bo Z ma już ją na pewno.
Majszak, Majszak. Tu nie ma Majszaka przez Z z kropką.
Bo ja jestem Majchrzak przez R Z.
To czego pan od razu nie mówi, że przez R Z?
Próbuję.
Co próbuje, co próbuje? I myśli pan, że ja tu cały dzień będę siedzieć? Majszak Jan z filmu Marokańskie noce?
Tak.
Y, siedemdziesiąt złotych się należy. Tu podpisać. Czytelnie, a nie tu bazgrze jak kura pazurem. Miodek się znalazł, a, porząd, a porządnie pisać nie umie.
Umie.
Żegnam. Następny. Nazwisko.
Żegżółka, tylko przez dwa Z z kropką.
Nie przeginać. Marek z Postrach Mórz i Oceanów?
Tak.
dziewięćdziesiąt. Tu podpiszę. Wyraźnie.
A ten w stroju Berbera tylko dostał siedemdziesiąt.
A pan strażak czy adwokat? Pirat mógł utonąć na planie. To dodatek za ryzyko jest. Nazwisko.
Liczydło.
Słucham?
Liczydło Wojciech, tak się nazywam.
Wojciech Liczydło. Ekranizacja jak Wojtek został strażakiem?
Dokładnie.
siedemdziesiąt. Podpiszę.
Jak to, a nie dziewięćdziesiąt?
A ogień na planie był prawdziwy czy z green screenu?
Na tym zielonym.
To już wiem, dlaczego siedemdziesiąt. Piszę o tu.
Zieliński Maciek.
Zieliński Maciej. Zieliński Maciej. No nie ma. Nie mam. Jaki film?
Dziki na zachodzie.
To western?
Nie, przyrodniczy.
No, no, bez takich tu. Wypłaty dla westernów są piętro wyżej. Sio! A ten co? Też taki mądry? Przyrodniczy?
Nie, też z westernu.
To chyba ogłuchłeś od strzałów. Nie słyszy? Piętro wyżej! Boże, a ten skąd?
O, tu jestem.
Zenon Malinowski, Malinowski, tu podpiszę.
Mam cię, gagatku! Co robisz? Oszalałeś? Zostaw! Policja!
Ale szedł w rolę.
To nie film, ani żaden statysta. To zbieg z więzienia, Jan Najmrodzki.
Najmrodzki? Przecież to Malinowski.
Skąd ten pomysł?
Ja?
Tak.
Pieniądze mu wypłaciła za rolę. W jakim filmie? Zebra na pasach?